Siemano, tutaj fajna żabka. Dzisiaj znowu gram w CurveFever, bo mnie prosiliście o kolejne odcinki z tego jeszcze dzisiaj. Jaki kozak z niebieskiego, fuksiarz. No dobra, pogramy sobie. Tutaj trochę ich pociśniemy. Ach. Dobra. To. Co? Łyso. Łyso. Łyso ci. O, kurde! Przegrałem pierwszą rundę, ale to nic. Byłem drugi. Sorry wam za teraz moje krzesło. Ale dobra. Może jeszcze wygramy. Nie bójcie się. Ach, tundy, kurwa. Jak to fajnie brzmi. Jej! Fuck. Pff. Będę trzeci teraz. Dobra, na różowego. Znowu same questy! <laughs> O M G. Nawet dwa tysiące dwanaście quest. Powinien być dwa tysiące... Nie. I tak cię rozcisnę. What the fucking shit. What the fuck. What the fuck. A i dziękuję wam za to, że jesteście przy mnie i że oglądacie mnie. Po pięćdziesięciu minutach osiemnaście łapek w górę, to jest normalnie spoko. Dziękuję wam za to, że lubicie mój pierwszy film, że go tak nie, krytu-, nie krytykujecie, jak inne osoby na moim starym kanale. What the fuck? Dobra, wygrałem. A i dziękuję, że piszecie mi na P W i w komentarzach, że chcecie więcej odcinków i że umiem w to grać. To jest naprawdę wspomaga na duchu, dziękuję wam za to. Dobra. I dużo osób mówi, że ja mam dziwne odgłosy. I to nie jest prawda. <laughs> To jest brak. What the fuck? Chodź. Chodź ta. Przegrałem tą rundę, ale to nic. Może jeszcze wygramy. Za niedługo. I po-, i, yy, powiedzcie, czy się fajnie pisze na tym tym. Pierdzie. What the fuck, jaki cheater! To było dziwne.
Dobra. <laughs> Nie no, to było piękne. Ja skręcam, on ma ten, on skręca, ja mam ten. Na. O co się wskuł? Jaki trolling! Nie, no to było super. Ale różowy to kozak jednym zdaniem. Czego ja gram zawsze z głosami? Ale grę, głos to pipki. Jaki... Zmienię głos to pipki. Bez obrazy głosą. <laughs> Ja. Wygrałem, wygrałem. O Jezu, nie trafiłem sobie w dziurkę. Dobra, będę może mówił głośniej, bo tam trochę tam dobrze nie było słychać. Głosy to pipy. Yeah. Ja! Jej. Nie ja. Un, mute. A, fuck. Fuck. Teraz trzeba dać y, Guest cztery. Nie. Unmutuję go. Unmutuję go. Unmutuję go. Ej. Ajajaj. G U S T cztery dwa. Nie zdążę. Fuck. Ja jadę. Chyba ktoś stworzył tego Guesta, bo ma dwa punkty tylko. To dlatego, że w niego teraz walnąłem. cztery, dwa, pięć, sześć. Jej! Fuck you. Kurde, nie trafiłem se. Patrzcie teraz na to, jak różowego ścisnę. O Jezu.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked to you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way.
Ej, no nie! Teraz przegram! Różowy! Pedale! Skuj się.
You, and this is crazy, but here's my So
Skuj pedała. Dobrze!
It's hard to
Żeby zaskuj go na początku. Może pisać! Może pisać.
So call me maybe. Hey, I just met you, and this
Bez mogą pisać. Jej! <laughs> Jaki ze mnie kozak. Skułem go na początku. Naprawdę trzeba być kozakiem wytrenowanym. Takim pro elo koksem. Dobra, muszę go skuć, żeby... Jej! Sorry, że mam myszkę, jestem ten... Dobra, nie dokończę zdania. Może to wygram. Ta, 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 Julian, teraz jest. O nie! Tak! Skujcie go! Skujcie gada! No pedale, przegrałem przez ciebie!
But here's my number, so call me maybe.
S cztery, dwa, pięć, sześć. Kurde, nie udało mi się.
So call me maybe. Hey, I just met you, and this is
Jeśli mówi, jeśli dla was jest fajny ten, yy, fajne to jest, że nagrywam te odcinki, proszę napiszcie w komentarzu. To naprawdę mnie podniesie na duchu. Cześć. Pa. I tak.